Cześć kochani, z tej strony Topielec, witam Was bardzo, bardzo serdecznie dzisiaj w takim nietypowym filmie, takim bardziej vlogowym. Chciałbym Wam przekazać parę informacji, chciałbym z Wami porozmawiać. Bo zazwyczaj u mnie są gameplaye tak zwane, <laughs> typowo. No i słuchajcie, kochani, pierwsza sprawa, którą chciałbym poruszyć, to jest właśnie te filmy na YouTubie. Bardzo mało w zeszłym roku wrzucałem, w 2021 placementy nagrałem wszystkie. Niestety, niestety, niestety zaczął się nowy sezon i stwierdziłem, że nie ma sensu ogólnie ich wrzucać, tych placementów z 2021, gdzie już się zaczął 2022 i jest nowy po prostu sezon w Lola. Ja się po prostu nie wyrobiłem. Ja się nie wyrobiłem. Może z nagrywkami się wyrobiłem, ale nie wyrobiłem się, żeby powrzucać tego na YouTube i tego wszystkiego pomontować. Ja mam te filmy pomontowane. Ja mam, jest tam chyba trzeci placement. Się zatrzymaliśmy na trzecim placemencie na koncie na Westie z Detopielca. No w zeszłym sezonie tam miałem Golda i chciałem właśnie też sobie wbić Golda, ale no niestety sezon się skończył, ja zdążyłem rozegrać tylko placementy, nic więcej. I kochani, jest taka sprawa, że nie będzie już tych placementów, nie będzie, ja je usuwam w ogóle, ten EUN, ten z Westa zostawię, ale ten z EUN albo je zostawię, albo je usunę i tak już część filmów z mojego kanału została usunięta przeze mnie. Te stare filmy po prostu, na przykład te horrorki, co była piła, tam jakieś FIFA stara z 2016 roku czy z 17, to ja to usunąłem. Zostawiłem tam tylko sobie chyba jedną FIFA, tak po prostu, że kiedyś było u mnie na kanale FIFA grana, no ja kiedyś grywałem tylko FIFA i po prostu to był mój czarny konik w grach, uwielbiałem grać FIFA. Ale no po prostu taka wyszła sytuacja, że mi się pogląd troszeczkę zmienił, wolę bardziej sobie właśnie pograć w Lola, właśnie w jakieś inne gry, w Heroeska, niż FIFA. Chociaż nie ukrywam, FIFA też na pewno wróci na kanał, chociaż niekoniecznie w tym roku. Ale w tym roku chciałbym na pewno nagrać, obiecuję Wam, że nagram Wiedźmina Trójeczkę, że placementy nagram i to już do końca lutego wrzucę wszystkie placementy, bo tak jak cały sezon Lola był i ja dopiero te placementy wrzucałem w, nie wiem, październik, listopad, grudzień, no to to już było za późno, to już było za późno, bo ja teraz w tym roku jest taki plan, kochani, że ja chcę wrzucić wszystkie placementy z konta na EUW, z jednego konta i z konta na UNE jednego, czyli z konta z Detopielec i z Lord Topiela z Westa. Mam też drugie konto, pierwsze konto na EUNE, to jest Topielec 1990, ale tam jest taka sprawa, że ja już rozegrałem te placementy, ja już rozegrałem i stwierdziłem, że nie będę nagrywał na YouTube dwóch kont, bo i tak się nie wyrobiłem w ogóle w tamtym roku, więc w tym roku postanowiłem sobie, że tylko nagram jedno konto z Westa i jedno konto z EUNE, z Ista tak zwane. I kochani, ja się z tym wyrobię do końca lutego. Ja to ponagrywam, powrzucam, pomontuję.
Oprócz tego będzie, ja Wam teraz powiem, co będzie kontynuowane na moim kanale. Będzie kontynuowany na pewno opening skrzynek. Na pewno będzie Heroes z Patrycją kontynuowany. Na pewno będą te placementy z Lola. Jakbyście chcieli, to ja bym mogła Wam zrobić jakieś, nie wiem, poradniki do AD Carry, bo dużo grywam AD Carry, praktycznie cały czas gram AD Carry. Czasami pójdę sobie na dżunglę, nie? To jest tylko odnośnie temat właśnie Lola, to jest ten pierwszy temat, który chciałem napomknąć, właśnie tych odnośnie placementów i w ogóle, dlaczego te filmy się nie pojawiły. A w ogóle, bo nie powiedziałem, bo mi się dziecko urodziło i dlatego ja czasu nie miałem po prostu. Ja czasu nie miałem, teraz mała jest troszeczkę starsza i troszeczkę już bardziej się, można powiedzieć, zajmuję sobą, chociaż teraz zaczęła mi raczkować, stawać na nogi, zaraz mi zacznie biegać, więc też tak zbytnio nie będę miał czasu, bo będę musiał jej cały czas pilnować. Ale wam powiem szczerze, że... A sorry, ja ten film nagrywam bez klatek, bo nie chcę mi się ciąć i w ogóle, nie? <laughs> Dlatego muszę złapać chwilę oddech, zastanowić się, co jeszcze chcę powiedzieć. Że mimo tego, że właśnie, że dlatego, że mi się dziecko urodziło, dlatego ja się nie wyrobiłem z tymi placementami, z tym wszystkim, z tym nagrywaniem. I właśnie chciałbym, żebyście mi też napisali w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Może jakieś nowe gry byście chcieli zobaczyć, nie? Wiem, że ta seria Podróże z Topielcem jest bardzo fajna, tam może mam 4 filmy, ale dużo ludzi właśnie pisze mi na priv, czy znajomych, czy kogoś, kogo spotykam, to mi mówi się, że ta seria Podróże z Topielcem jest praktycznie najlepsza. W tym roku właśnie chciałbym powiedzieć, że będzie tak, na pewno będą właśnie te placementy, jeszcze, powtórzę się jeszcze raz, będą te placementy z Lola, będzie opening skrzynek z Lola kontynuowany, będzie Heroes 3 z Patrycją, chcę nagrać Wiedźmina trójeczkę i oprócz tego jeszcze, tak, to są takie 4 na YouTube, co chcę nagrać, będzie więcej, zaczną się vlogi. Zaczną się vlogi na YouTube, tak jak teraz rozmawiam do Was, to tak będą takie moje vlogi. Nie wiem jeszcze, w jakim to będzie temacie, w jakim to będzie kontencie, czy to będą luźne vlogi, czy po prostu z jakimś tematem. Zobaczymy, to się jeszcze okaże. I teraz tak, dobra, to już jest temat YouTube'a praktycznie chciałbym zamknąć. Jeszcze po prostu tak, że po prostu nie będzie, chodzi o to, że nie będzie na YouTubie już takich, nie wiem, będą przemyślane serie po prostu. Będą przemyślane serie, bo na przykład zniknęła też seria z brązu, Wyjść z brązu, czyli w gównie popachy zniknęła, cała seria zniknęła z YouTube'a mojego, z kanału. Muszę odświeżyć ten troszeczkę kanał, troszeczkę powrzucać świeżych, nowych materiałów, jednak te stare filmy muszę usunąć, tego i tak nikt nie ogląda, to mi tylko zaśmieca kanał, tak, bo wiecie, no przestrzennie, wizualnie to musi też to jakoś wyglądać. Dlatego mówię, zacznę jakieś tam nową serię, tą vlogową na pewno, będę więcej do Was rozmawiał, będę więcej z Wami się komunikował, a nie tylko siedział i i grał, nie? I tam czasami parę słów powiedział. Nie. Zaczynamy troszeczkę inaczej. Dobra, temat YouTube'a zamknięty, teraz chciałbym się zająć tematem Twitcha. Temat Twitcha jest taki, że będą live'y, nawet 2 razy w tygodniu, nawet 3 razy może w tygodniu. Będę chciał tam właśnie grać bardziej. Mi się wydaje, że na live'ach będą rankedy z Lola grywane, może będę grywał w jakieś GTA piąteczkę, może w The Forescika będę grał, może w jakiegoś Herosika na live'ie pogram, zobaczymy. Ale, o, jeszcze chciałbym wrócić, że The Forest, na pewno będzie nowa seria z The Forest na YouTube. Że tą starą na razie zostawię, niech ona się tam, znaczy ja ją chcę dokończyć, nie, ja ją dokończę, bo tam został mi jeden odcinek, ja wiem, że ja to w jednym, dwóch odcinkach się zmieszczę, ja ją zakończę tą serię. I wtedy, jak zakończę, przepraszam, jak zakończę tą serię, to wtedy zrobię nową i najprawdopodobniej zrobimy tak, tylko że ja kupię drugiego The Foresta i zrobimy, że z Patrycją będę sobie grał w The Foresta i nagrywał to na YouTube, bo według mnie to jest lepszy content niż samemu siedzieć w The Foresta, bo we dwójkę jednak raźniej, bo tam kanibale latają, wiecie, strasznie zimno, jak nie masz jeszcze kombinezonu, <laughs> nie? Kto grał w The Foresta, to wie, ale chodzi o to, że live'y, będą się pojawiać teraz live'y, będzie dużo live na Twitchu, ale na Twitchu, live'y na Twitchu, a filmy na YouTube. Też tak będę, że będę robił czasami live'a na Twitchu i nagrywał od razu film na YouTube. Chociaż ja tak nie lubię, ja lubię, jak robię live'a, to robię live'a, a jak nagrywam film na YouTube, to nagrywam film na YouTube. Tak to wygląda przynajmniej z mojej strony. No i kochani, no i właśnie chciałem was bardzo wszystkich przeprosić, że tak to wyglądało w 2021 roku, ta akcja z filmami i w ogóle, no w tym roku naprawdę postawiłem sobie poprzeczkę tak i koniec. I muszę to sobie zrobić do końca lutego, placementy muszę nagrać z konta z EUW i z konta z Ista. Muszę dokończyć The Foresta szybciutko, żeby zacząć nową serię. Muszę dokończyć z Patrycją Heroesa, żeby zacząć też nową serię. I zacznę właśnie Wiedźmina Trójeczkę, zacznę grać Wiedźmina Trójeczkę. Wam powiem szczerze, że ja nigdy nie grywałem w takie gry, więc będzie mi bardzo ciężko. I ja nie wiem też, czy ja akurat Wiedźmina nie będę robił na live'ie i nagrywał właśnie na YouTube. Czy to nie jest taka gra, która właśnie będę siedział na Twitchu, grał w nią, ale i w międzyczasie będę ją nagrywał na YouTube, ponieważ ja nigdy w takie tego typu gry nie grałem. Ja coś czuję, że ja tam się będę mieszał, a coś czuję, że ten czat, ci widzowie może mi troszeczkę pomogą w tej grze. I to będzie też taka interakcja fajna, że nie będę siedział na film, na YouTube i wiecie, ten, tylko też w międzyczasie jeszcze będę miał interakcję z widzami z live'a i to będzie też tak, będzie mi się wydaje, będzie okej.
<laughs> Po prostu lepiej mi się tak. A w ogóle Wam powiem szczerze, że lepiej mi się w ogóle streamuje niż nagrywa film na YouTube. Nie wiem, po prostu właśnie dzięki tej interakcji, że wrzucisz film na YouTube i tam jest tylko o, wyświetlenia, komentarze i to jest koniec. A jednak na Twitchu to jest tak, że cały czas ktoś przyjdzie, ktoś się przywita, ktoś pogada, ktoś odejdzie, ktoś zaraz znowu przyjdzie, parę osób naraz, tu ten i jest taka interakcja między ludźmi i to mi się właśnie bardzo podoba. I mi się to właśnie widzi, to właśnie, dlatego będzie więcej live'ów, będzie tak, dlatego więcej vlogów też na YouTube, a nie właśnie tylko gameplaye. Zobaczymy, może ruszymy tą serię z Topielcem, ale ja wątpię dopiero gdzieś w wakacje, jak się zrobi troszeczkę cieplej, to może gdzieś będę jechał z żoną, z córką, to może jakieś coś ponagrywamy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Kochani, ja bym chciał się z Wami pożegnać. To wszystko na tyle w tym filmiku. Troszeczkę się rozgadałem, bo chciałem się rozgadać, chciałem troszeczkę z Wami pogadać, więc napiszcie mi w komentarzu, czy może byście chcieli jakieś gry, jakieś stare, odkopane, czy jakieś nowe, które wychodzą, to też bardzo chętnie Wam nagram. I cóż ja mogę powiedzieć? No zapraszam, zapraszam, zapraszam. I tutaj na mój kanał na YouTube, na filmy. Nie zapomnijcie zostawić tam kciuków w górę, łapek, czy jak to tam zwał, tak zwał. I Twitch TV topielec 1990, tam będę robił live'y. Wszystko w komentarzu napiszę tutaj pod tym filmem. I nic, idę, idę, idę montować ten filmik. Ja się z Wami żegnam, wrzucam go na YouTube i do zobaczyska. Ja coś czuję, a jeszcze jedno chciałem dodać, tak jak może teraz na początku roku nie, ale tak gdzieś od marca, jak już nagram te placementy do końca lutego i je powrzucę i w ogóle, to może zrobimy tak, że po prostu zrobimy sobie 2 dni w tygodniu, na przykład, nie wiem, albo 3 dni w tygodniu, albo 2, albo 3 dni w tygodniu, ale ja myślę, że 2 dni w tygodniu byłoby ok. Na przykład, nie wiem, jakiś wtorek, czwartek, albo poniedziałek i czwartek, wtorek i piątek, no zobaczymy, że będą po prostu tego dnia będą wskakiwały filmy na YouTube. Na przykład we wtorki i w piątki będą wskakiwały filmy na YouTube, bo na przykład w weekendy wolę na przykład na live'ie sobie coś porobić, nie? Wiesz, będę nagrywał na live'ie w sobotę, w niedzielę, bardziej w weekendy właśnie będę nagrywał. Raczej będę streamował na żywo, a właśnie tak filmy z YouTube chcę tak żeby regularnie wchodziły 2 filmy w tygodniu. Żeby wchodziły 2 filmy w tygodniu, na przykład 2 dni sobie obrać i w ogóle i wtedy wrzucać. O Jezu, ja tu jestem nieogolony. O, tak zrobię i będzie dobrze. <laughs> No, muszę się też ogolić. Dobra, kochani, to wszystko na ten temat, co dzisiaj chciałem, to wszystko, co chciałem Wam przekazać. Dziękuję Wam bardzo za tych, co mnie wspierają, co cały czas subskrybują mój kanał, wchodzą na live'y, fajnie, bardzo mi miło, bo ja to robię, to jest moje hobby, ale ja też, no wiecie, to tak jak by powiedzieć, Jakby ktoś, no wiecie, no artysta bez widzów nie jest artystą. O tak można powiedzieć. Więc dziękuję wam bardzo, tym, którzy są i nic, i chciałbym się pożegnać już z wami, chociaż się rozgadałem i szczerze mówiąc zaczyna mi się podobać ta forma vlogu i mogę tak gadać, taki monolog napierdalać. Aaaa! <laughs> Dobra, to się wytnie. <laughs> Nic się nie wytnie, bo ja to nagrywam z bomby po prostu. Dobra, trzymajcie się, kochani, i do zobaczenia na kolejnych filmach i na live'ach. Trzymajcie się, pa pa! So play the game! <laughs>